Bolestraszyce. Mówiłeś, że tam jest piękne arboretum. Potwierdzam, byliśmy tam na rekonesansie. Wtedy była wiosna, więc wszystko ukwiecone, wspaniałe, ale myślę, że ten ogród botaniczny, gdzie są bardzo ciekawe okazy drzew, ale nie tylko, bo są też troszkę bardziej niskopienne rośliny. On jest wspaniały przez cały rok, cały okrągły, a w lecie także jest tam pięknie i kolorowo i na pewno tam zajrzymy już niedługo.
Co jakiś czas trafiają na trochę bardziej wymagające odcinki drogi, kolarze, zakręty. Dlatego dobrze, że pojechaliśmy bokiem, nie główną drogą. Raz, że jesteśmy bliżej Sanu. Dwa, że coś się dzieje na trasie. Ale wielkiej paniki w peletonie raczej nie ma. Wszyscy ci, którzy chcieli zająć miejsca blisko czuba, zrobili to odpowiednio wcześnie, więc teraz czekają na kolejne ważne, decydujące momenty. Jeszcze przejazd przez Przemyśl będzie w miarę spokojny, myślę, szybki oczywiście, ale bez większej nerwówki. Natomiast już później, jak skręcimy w prawo z drogi numer 885 na Pikulice, Fredropol, no to tam już nie będzie za bardzo czasu na ociąganie się.
O, zobacz, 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 sarenka uciekła przez pole.
Trzeba będzie być z przodu. Przestraszyła się kolarzy.
No i helikoptera.
A może nawet przeskoczyła przed nimi, bo tak widziałem, więc mogła być jakaś akcja.
O, jest sarenka, helikopter ją pięknie wytropił. No, wjeżdżamy, proszę Państwa, na Pogórze Przemyskie już niedługo, więc tam przyroda bardzo bujna i nie tylko sarny tam żyją, ale podobnie zresztą jak na Roztoczu różne inne gatunki, nawet grubszego zwierza. W Arłamowie mi mówiono, że i jakiś niedźwiedź tam zagląda w okolice, więc trzeba się pilnować. Sebastian Szczęsny mówił, że jedzie w kierunku uciekinierów ostatnio, jak go słyszeliśmy, prawda? Czyli pewnie już dojechał i ma dla nas ciekawe wiadomości.
Rzeczywiście, wspominaliście o tej sarence, która przemknęła przed kolarzami. Otóż ja akurat miałem to szczęście, że no, byłem bardzo blisko tej sytuacji, bowiem jadę tuż przy uciekającej grupce tych kolarzy i ją było widać z prawej strony, jak nadciągała, jak w pełnym pędzie zbliżała się do drogi i zaczynały pojawiać się okrzyki ostrzegawcze, zaczęły pojawiać się klaksony samochodów, bowiem wszyscy widzieli. Słuchajcie, ona przebiegła w bezpośredniej bliskości motocyklu fotoreportera, który jechał i tuż przed kolarzami i robił zdjęcia. Sytuacja z pozoru wesoła była naprawdę sytuacją groźną. Na całe szczęście skończyło się to bez poważnych konsekwencji, ale to zwierzę postraszyło tutaj, przebiegło bardzo, bardzo blisko. No dobrze, ale zostawmy tutaj piękno fauny i flory tutejszych ziem. Skoncentrujmy się na tym, co się dzieje. Udało nam się odjechać od peletonu, dojechaliśmy do tej prowadzącej ósemki. W tej chwili nowy asfalt, ale droga wąziutka, droga kręta. Tego typu droga sprzyja uciekającym. Góra, dół, Można się tutaj próbować gdzieś rozpędzić. Był przejazd przez miasto, był przejazd przez rondo, potem dwa mocne zakręty. Oni dosłownie przefrunęli przez to miasto. Prędkość imponująca. To, o czym wspominaliście, tak jak gdyby drugie życie weszło w serca tych, którzy wcześniej pracowali, a więc w tę piątkę, kiedy dostali wsparcie tych trzech osób, które w tej chwili, tych trzech kolarzy, których do tej grupki dołączyli. Teraz kolejny ostry zakręt, 90 stopni mocno w prawo, trzeba uważać, bowiem tu jest wąsko. No i to niebezpieczeństwo pojawiającego się tego piasku i żwiru, który jest na zakrętach. Tam trzeba uważać, bo te koła mogą się uśliznąć. Może być niebezpiecznie, ale tym razem to się wszystko składa, do tego trzeba dołączyć przecież tą niesamowitą technikę jazdy, jaką prezentują ci kolarze. Ustawiają się <clears throat> momentami, ustawiają się pod takim kątem, ustawieni w ten wąż jedzie, bo ustawiony pod pewnym kątem, to świadczy o tym wietrze, który w tym momencie wieje z lewej strony, a więc mamy ten wiatr, który zawiewa tutaj, patrząc po flagach, patrząc po ustawieniu się zawodników z lewej strony. Lewy delikatnie czołowy, no nie jest to wiatr, który lubią kolarze, zdecydowanie przyjemniej byłoby jechać, gdyby ten wiatr był z tyłu i nieco pomagał. W tej chwili kolarz grupy Intermarché Wanty Gobert, on przed momentem miał długą zmianę. Teraz Sebastian Langeveld, on jest w tym momencie tym, który dyktuje tempo. Wszyscy współpracują zgodnie, wszyscy dają z siebie w tej ucieczce wszystko, no bo to już jest 8 osób, a 8 osób to już jest naprawdę poważna siła, ale peleton nie odpuszcza na zbyt duży dystans czasowy.
Jak ta partia szachów między ucieczką a peletonem będzie rozgrywana, ale musimy Państwu powiedzieć, że jednak Wyszatyce zapunktowały u nas wysoko.
Wygrały.
Ta kanapa na podnośniku najwyższej klasy, akcesorium kibicowskie.
Ale faktycznie ucieczka 3 minuty 16 sekund, czyli odjechali dość zdecydowanie. To już było przecież w pewnym momencie ledwo ponad minutę, ale te nowe siły, które dołączyły i rozruszały trochę to towarzystwo, doprowadziły do tego, że ta przewaga no cały czas, cały czas rośnie. Złożone lusterko w samochodzie, to też warto zauważyć. Tak się robi, dojeżdżając do zawodników, kiedy chcemy im podać bidony, żeby gdzieś tam kierownicą nie zahaczył kolarz o lusterko, więc dyrektor sportowy składa zawsze lusterko przed tym, jak podjedzie do kolarza. No jak już skończy się wymiana tych bidonów, to może jeszcze zobaczymy, może nie zobaczymy, ale wtedy odpycha to lusterko, żeby oczywiście wszystko było zgodnie ze sztuką. O właśnie, to był ten moment, który było widać w ostatnim kadrze. Świetna współpraca, trzeba to podkreślić. Naprawdę teraz jadą tak, jakbyśmy chcieli, żeby jechali od początku.
Tak, tak. Podkreślaliśmy to, że drugie życie dostała ta ucieczka w momencie wzmocnienia trójką kolarzy i tak to właśnie jest. Bardzo nam się podoba ta współpraca. Zresztą kiedy brali ostry zakręt, widać było, jak Postelberger, który wtedy jechał na końcu, musiał naprawdę dokręcić bardzo mocno, żeby nie zgubić końca Nie zgubić koła poprzedzającego go zawodnika i to pokazuje, jak dobre jest tempo w tej ucieczce. Coraz bliżej jest Przemyśl, mamy w tej chwili 64 km do mety, ale mówiliśmy Państwu, że najważniejsza będzie ta pętelka, czyli wyjazd z Przemyśla do Kalwarii Pacławskiej, tam zmaganie z pagórkami, ścianka kalwaryjska, momentami 18-20% nachylenia, więc trudna wspinaczka, potem druga ścianka w Gruszowej, w obu przypadkach premie górskie, no i potem dojazd z powrotem do Przemyśla i walka z podjazdem na Kopiec Tatarski o zwycięstwo etapowe. To jest dzisiaj główna atrakcja, to jest danie dnia, to jest to, na co wszyscy czekamy, a tutaj popołudnie z wyścigiem Tour de Pologne, pięknie obstawiona trasa miejscowości w Dolinie Sanu. Zbliżają się zatem przy tym dobrym dopingu do Przemyśla zawodnicy, a my oczekujemy na ten moment, kiedy będzie nam dane zajrzeć do Arboretum w Bolestraszycach, żeby zobaczyć, jaki to piękny obiekt już tutaj niedaleko Przemyśla.
No i wygląda na to, że Michał Gołaś dołączył na czub peletonu. O, chciałeś i masz.
Chcieliśmy i mamy, tak jest. Piękny park, ogród botaniczny, różne okazy fauny, flory. Widzą Państwo sami, jakie to wszystko urokliwe. Są tam oczka wodne, zresztą zasiedlone, bo widziałem tam piękne żółwie, które się wygrzewały na słońcu. Różne typy roślinności przedstawione w tym ogrodzie botanicznym. A więc mocny punkt na trasie wycieczek na Podkarpacie, a zwłaszcza w okolice Przemyśla.
O, twoje żółwie. Wszystko się zgadza. Takie właśnie atrakcje przy trasie tegorocznego Tour de Pologne. Pokazujemy to nie bez powodu, bo oczywiście chcemy pokazać jak najwięcej i kolarstwa, ale też atrakcji po drodze, które prezentują nam tutaj, które mamy na trasie.
No i pięknej Polski po prostu. Polska jest piękna i przy okazji Tour de Pologne możemy to Państwu zademonstrować. Na każdym właściwie fragmencie tej trasy. To jest wielki, wielki atut tegorocznego wyścigu, że on przebiega przez takie atrakcyjne zakątki.
Czyli za Bolestraszycami, Buszkowiczki, Buszkowice, przejazd pod mostem na drodze numer 77, no i przejazd przez Przemyśl, czyli z tego, co widzieliśmy ostatni raz w peletonie, do drużyny Bahrain Victorious dołączył Michał Gołaś i to on teraz będzie również pracował troszkę mocniej na szpicy peletonu. Michał Gołaś, który kończy karierę po tym sezonie, jego ostatni Tour de Pologne, żegna się ze swoimi kibicami. Kawał historii, były mistrz Polski.
A tu rzućmy jeszcze okiem na te forty w Bolestraszycach, pozostałości twierdzy Przemyśl.
Bardzo ciekawe konstrukcje forteczne, oczywiście częściowo zburzone, ale częściowo dzięki temu widoczne nawet bez zaglądania do środka. Jest dużo, dużo tych pozostałości po twierdzy Przemyśl, tych fortów, tych różnych umocnień, baterii. Gdyby chcieć to wszystko zwiedzić, no to potrzeba by naprawdę dobrych kilku dni, żeby pomyszkować tam. Oczywiście wszyscy pasjonaci tego typu umocnień, zabudowań dobrze wiedzą, o co chodzi. Ale jak widać przy okazji nawet wizyty w Arboretum w Bolestraszycach wystarczy przejść kawałek dalej i tu są takie nawet specjalne pomosty przygotowane, żeby można było zajrzeć tam i zobaczyć, na czym to wszystko polegało. Przy okazji warto poczytać o historii twierdzy Przemyśl, o tych epizodach z I wojny światowej, kiedy ona rzeczywiście miała bardzo ważne funkcje obronne.
3 minuty i 9 sekund przewagi na 61 km do mety.
To jeszcze, przepraszam, jeśli przerwę, muszę wtrącić takie małe postscriptum do kwestii Bolestraszyc.
Proszę bardzo.
Otóż jacy są wielcy ludzie z Bolestraszyc? Wielcy w sensie dosłownym, bardzo wysocy. Otóż jeden z reprezentantów Polski w koszykówce, Dariusz Wyka, urodził się właśnie w Bolestraszycach. Pozdrawiamy.
Oczywiście. Pozdrawiamy i przechodzimy do ucieczki. Tutaj niezmiennie cały czas równa, mocna praca. Dobrze wyglądają wszyscy kolarze, którzy jadą w odjeździe. No ale pierwszy, większy podjazd zweryfikuje to, kto jak się tak naprawdę czuje. Na ten pierwszy, dłuższy podjazd musimy trochę poczekać. Będzie taka górka jeszcze przed Kalwarią Pacławską, która no już trochę nam wyjaśni, jak mają się kolarze w odjeździe. Z tej perspektywy, kiedy jadą po płaskim, wygląda to naprawdę, naprawdę nieźle. Więc wróżymy im jeszcze kilkadziesiąt, kilkanaście, kilkadziesiąt, kilkadziesiąt kilometrów na froncie tego wyścigu.
No, proszę Państwa, im bliżej Przemyśl, tym robi się ciekawiej, bo za Przemyślem zaczną się hopki, zacznie się jazda góra-dół. Interwały będą coraz bardziej interesujące, a także amplitudy tych podjazdów zrobią się coraz większe w miarę jak się będziemy zbliżać do Kalwarii Pacławskiej. Więc tam już się może wydarzyć niejedno. Bardzo, bardzo czekamy na ten fragment etapu. Tu jeszcze uzupełnianie zapasów. Taco van der Hoorn podjechał do wozu technicznego, zabiera nowe bidony. Jesteśmy 60 km przed metą w Przemyślu, ale za to jakieś 10 km przed samym miastem dostaliśmy sygnał, bo my siedzimy na Kopcu Tatarskim, czyli nad miastem, mamy kapitalny widok na panoramę Przemyśla i jego okolic, ale wiemy, że tam przy trasie, gdzie będą przejeżdżali zawodnicy, oni za pierwszym razem tutaj na Kopiec Tatarski nie zajrzą, tylko pojadą dalej, że tam jest bardzo dużo kibiców, że Przemyśl też bardzo, bardzo tęsknie oczekuje na to, jak pojawi się peleton Tour de Pologne na ulicach.
No na pewno dzisiaj na finałowym podjeździe kibiców będzie można liczyć w setkach na pewno. Wielkie widowisko, wielkie show w Przemyślu. No i ten podjazd stworzony do kibicowania. Są tam chodniki z boku, więc jest się gdzie bezpiecznie ustawić, żeby wspierać zawodników swoich ulubieńców. A tutaj Michał Gołaś na czubie peletonu zwolnił Ziberga z ciężkiej pracy, którą wykonywał od samego początku, czyli team Ineos Grenadiers i Bahrain Victorious kontrolują teraz, w sumie aż we trzech nawet, kontrolują losy tego etapu, no i zaczynają powoli odrabiać straty do ucieczki. 3 minuty przewagi. Tu chyba po prawej stronie jest ten park. Nie, jeszcze nie. 3 minutki, 3 minutki. No i pytanie, w którą stronę drgnie ten zegar. Czy w górę, czy w dół.
Zauważyliśmy w peletonie tam dobrze skrytego, czyli osłoniętego przed wiatrem Macieja Paterskiego, lidera reprezentacji Polski na dzisiejszy etap. Teraz widzimy ładnie ustawionych kolarzy drużyny Emiraty Arabskie, no i grupa Ineos Grenadiers. Ineos Grenadiers, drużyna Michała Kwiatkowskiego. Także coraz jest bliżej czoła peletonu, już nie wyłącznie Bahrain Victorious, ale właśnie zespół Ineos. Spodziewamy się dzisiaj zobaczyć w głównym biegu wydarzeń Michała. Bardzo ważny dla niego etap. Jeżeli chce wygrać ten Tour de Pologne, no to dzisiaj powinien się znowu pokazać. Wczoraj nas nie zawiódł, ale dzisiaj to jest kolejny dzień, w którym musi być aktywny.
Dokładnie tak. Michał wczoraj nas nie zawiódł, wczoraj na remis, nawet nie na remis, nawet z małym zyskiem, no bo jednak zdobył bonifikatę na lotnej premii. Dzisiaj już takiej okazji nie będzie, żeby zdobyć bonifikatę na lotnej premii, ale tutaj na mecie w Przemyślu, szczególnie po tych zmianach w regulaminie, kiedy tylko jedna sekunda pomiędzy zawodnikami będzie oznaczała rozdzielenie poszczególnych grupek, rozdzielenie czasowe poszczególnych grupek, bardzo ważne jest to, żeby tutaj jak najmniej stracić. Oczywiście idealnie byłoby, żeby Michał ten etap wygrał, żeby był drugi, żeby był trzeci, bo to są dodatkowe bonifikaty, które są tak bardzo potrzebne na naszym wyścigu. Oczywiście jazda indywidualna na czas. Michał może świetnie pojechać. On był czwarty na Mistrzostwach Świata, a byłby trzeci, gdyby Ktoś powiedział Tomowi Dumoulin, że tak dużo przegrywa wtedy z Rohanem Dennisem, bo pamiętamy wywiad, czy też może nie wywiad, ale rozmowy później po mecie z Tomem Dumoulin, który powiedział, że gdybym wiedział, że tak dużo przegrywam, to bym się z tego wyścigu wycofał i mielibyśmy medal na Mistrzostwach Świata. Więc Michał minimalnie się odarł dwa medale na Mistrzostwach Świata, bo w zeszłym roku we Włoszech był czwarty i też minimalnie przegrał na finiszu. No więc tak naprawdę oprócz tego złota z Ponferrady to powinien mieć jeszcze brąz na czas i brąz kolejny ze startu wspólnego. No ale oczywiście tak się nie stało. Czasami właśnie sekundy, setne sekundy ważą o losach medalu. Ale dzisiaj my nie o medalach, tylko dzisiaj o tym, co się będzie działo. Za 54,5, 5 kilometra, czyli te finałowy podjazd już tutaj w Przemyślu na razie. Przejechali 150 kilometrów. Była okazja rozruszać trochę nogi, była okazja trochę może potrenować, no i teraz trzeba będzie to wszystko wykorzystać.
No tak, i przewaga to są 3 minuty, proszę Państwa, stara się powiększyć ten zapas, te granice, znaczy no, tę rozpiętość, <laughs> powiedzmy, przewagi między główną grupą a ucieczką prowadząca ósemka kolarzy, żeby mieć jak największą zaliczkę przed wjazdem na rundę kalwaryjską. Tak nazywamy tę rundę, proszę Państwa, bo tam centralnym punktem jest miejscowość Kalwaria Pacławska z cudownym sanktuarium, które obejmuje nie tylko bazylikę, ale także słynne dróżki kalwaryjskie szeroko rozrzucone po najbliższej okolicy. No ale tam z punktu widzenia kolarzy są przede wszystkim trudne podjazdy i trudne zjazdy. Dodajmy, że ten zjazd z Kalwarii na dół, tak, do rzeki Wiar jest trudny, ponieważ to jest wąska droga, bardzo mocno opadająca i pełna zakrętów.
Jest, tak.
Więc tam też się wiele może wydarzyć. Tam też trzeba dobrze i przytomnie jechać, żeby uniknąć kraksy.
No, ja myślę, że to będzie taki punkt zwrotny tego etapu, bo kto tam zjedzie na końcu grupy, to już raczej nie będzie miał możliwości wrócić do peletonu, bo po zjeździe